Był piękny dzień na dworze, ptaszki śpiewały, słoneczko świeciło, a mi się nudziło. To sobie wymyśliłem, że zrobię Subnautikę z małym przekrętem. Zrobię sobie jakieś dodatkowe zadanie. No to poszedłem szukać, nie umiałem się zdecydować, które wybrać, więc wybrałem wszystkie. Dobra, zasady są proste, ale trudne. Jako dom mogę używać tylko cyklopa, czyli totalnie nie mogę używać tego budowniczego ziomka, póki nie odblokuję cyklopa i wtedy dopiero mogę tylko w cyklopie. Okej, muszę wejść na wyspę pierwszego dnia, czyli nie lubię wody, wchodzę na wyspę tak szybko, jak się zespawnuję tak naprawdę. Tytan mogę zbierać tylko z limestone'a, czyli wiecie, z tego głównego kamienia. Nie jem ryb, czy jestem wegetarianinem. Obserwatorium na Reapera to jest jedyny wyjątek do tego bez budowania. Muszę zrobić obserwatorium na spawnie Reapera. Bez Seamotha muszę zabić jednego lewiatana z każdego gatunku, czyli będzie Reaper, Ghost i Sea Dragon. Plus problem bez Stasis Rifle. Okej, zeskanuj każdy gatunek lewiatana. Muszę zebrać każde jajo i tyle. No to nie takie tyle. No ale dobra, zobaczymy. Dobra, więc jesteśmy już w gierce. Robimy survival. Nie robię tego na hardkorze, bo chcę nie wylądować w szpitalu psychiatrycznym. No i zobaczymy. Oczywiście zostawiamy cutscenkę.
Launch in 3, 2, 1.
Problemem będzie zbieranie tytanu tylko z limestone'u, ale mam pomysł, jak to ogarnąć. I jebut. Dobra. Dobra. Okej, pięknie. Nie ma co przedłużać. Czas goni.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world.
Okej, czekajcie, muszę coś zobaczyć. Jak się robi to? To.
Please refer to the databank for detailed survival advice.
Okej.
Good luck.
Jazda.
The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected.
Zero human life.
Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
Okej, więc nie wiem, po te takie, wiecie, kuleczki. Nie możemy jeść ryb, także to też będzie problem. Okej. Mamy dwa tytanu, nice, nice. No i co? Jeszcze co najmniej jeden, come on. Okej, let's go. To będziemy koniecznie potrzebować. Nożyk,
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
bateria.
The knife remains the only blueprint acquired.
Okej, jest tak, cyk, cyk,
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data.
cyk. Ile mamy tytanu? Jeden. Potrzebujemy jeszcze dwa.
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden.
Come on, come on, come on, dajcie mi coś, dajcie mi tytan. Okej, tutaj. Ruda miedzi, super. Świetnie po prostu. Mamy założony to pod tym. Nie potrzebuję teraz do końca tego powietrza, ale wolałbym już to mieć po prostu. Wiecie. Okej, tutaj. To jest ta rura, o której mówiłem. Tak jest. Gdzie jest wszystkiego dużo. Abuzujcie tego, jak będziecie grali w Subnautica, bo te rury naprawdę. Później opowiem o tym fun fakcie. Okej, super. Dobra, spadamy.
New blueprint acquired.
To jest to, tam idziemy. Fun fact, kiedy pływacie po powierzchni bez żadnych przyrządów, pływacie szybciej niż jakbyście to pływali w wodzie. Także używajcie tego.
Cel jest całkiem prosty. Zebrać tyle jedzenia, co mogę, się napchać, zeskanować tyle rzeczy, co mogę i ogólnie zaliczyć wyzwanie, bo jedno już mamy z głowy.
Biodiversity in this region is unusually low. Cause unknown.
Jesteśmy na wyspie. I cyk. Dobra. Najpierw zahaczymy sobie o tą górkę po prawej. Tutaj wiem, że też jest kwiatek do jedzenia, także nie przejmuję się za bardzo głodem ani pragnieniem. To jest kwiatek, to jest bardziej takie drzewo. Co to jest? Taki karabin unieruchamiający nie będzie nam potrzebny w żadnym momencie gry. Reflektor, czemu nie? Chociaż nie będziemy za bardzo tego potrzebować raczej.
Preparing the day's water ration ahead of time will help ensure new PDA hydration and eventual death.
Wewnętrzna skrzynka plantacyjna będzie bardzo ważna.
Integrating new PDA data. New blueprint acquired.
Super. I o tym mówiłem. Drzewo latarniowe. Weźmiemy sobie. I teraz możemy to wszystko sobie zjeść.
New blueprint acquired.
Ok, super. Schodzimy teraz do następnej. Myślałem wcześniej, że będę mógł w tych tutaj polach sadzić, co niestety jest fałszem, że tak to powiem, ponieważ nie mogę. Zewnętrzną skrzynkę nie będę potrzebować, bo nie będę mógł w niej budować, ale no, pajacu, nie mogę nawet zranić. Tutaj będzie chyba karabin, dokładnie.
New blueprint acquired.
Donica ścienna, nie wiem, nigdy za bardzo w cyklopie nie budowałem, także nie wiem, czy będę w stanie tam to ogarnąć. Pomieszczenie funkcyjne może być potrzebne do tego obserwatorium na Reapera.
New blueprint acquired.
Tak samo z obserwatorium tamto, co zeskanowałem u góry. Ok. Skoczymy tu, czy niezbyt?
New blueprint acquired.
Niezbyt, okej. Więc dobra, zaczęła się noc. To sobie możemy wziąć, to sobie możemy wziąć.
New integrating new PDA data.
Sztabka kryształu, super biurko, może jakaś dekoracja w cyklopie.
Integrating new PDA data.
Teraz możemy na pewno tak wejść. Okej. Czekaj, co jest?
Integrating new PDA data.
Czemu nie mogę tutaj przejść?
New blueprint acquired.
Okej. Glitch Nautica, I guess. Czekajcie, może spróbuję coś takiego. Cwelki. Też, żebym ja tutaj nie zginął, nie? Bo będzie przypał.
Okej, super. Bateria darmowa, czemu nie? I jeszcze tutaj idziemy do góry.
Integrating new PDA data.
Okej, mamy ten domek. Więc tak, chiński ziemniak. Wątpię, że się przyda. Krzesło obrotowe, czemu nie?
Integrating new PDA data. Self-scan complete. New blue vital signs normal. Continuing to monitor.
Okej, idziemy już od razu do domu. Nie, nie pieprzymy się, wiecie. O cholera. Pff, no to nieźle. Okej. Postarajmy się, żeby taka sytuacja się nie powtórzyła jednak. Wiecie. <laughs> To może nie być głupi pomysł.
Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planetfall.
Okej, czyli Aurora zaczyna ten. Okej, lecimy. Wracamy do domu. Okej, już mamy coś. A możemy na pewno możemy to jeść, ale to prawie nic nie daje, jak widzicie. I prędzej zetniemy chyba cały ten las, niż... Wiecie, niż faktycznie coś z tego będziemy mieli. Boję się teraz trochę obok tych stalkerów pływać, bo jakby to powiedzieć, mam 1 HP. No może nie jeden, ale myślę, że jestem na strzała. I wolę się nie dowiedzieć, wiecie. Super, przenośna konsola pojazdów, o to chodzi. Okej, mamy, bo tutaj była bryła wapienia. Okej. Czekajcie, pójdziemy sobie w powietrze, chyba że tutaj będzie taka... Nie, nie ma.
Oxygen.
Tutaj by się akurat przydałoby się światło, ale nie będę komentować.
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
Super. O tyle fajnie, że możemy sobie tutaj tak wziąć. Musimy uważać na pewno na stalkery. Skuter Seaglide, tak jest. Złom niepotrzebny. Coś tam były potrzebny, gdyby nie coś. Okej, przenośna konsola pojazdów.
New blueprint acquired.
Na razie to trochę nam nic nie daje.
Ale... No Seamotha nawet nie ma co skanować, bo nie mogę używać Seamotha, przypomnę.
30 seconds.
<laughs> Okej, 30 sekund. Palnik laserowy będzie potrzebny. Co mnie gryzie? Pewnie te takie małe skurczysyny, nie? Dokładnie tak. Okej, jest jakiś life pod, to sobie też ogarniemy. Popłyniemy sobie potem tego boksa.
Oxygen.
Okej, wow, czekajcie. Co tutaj będzie? Palnik. No i git. O, co jest? Więcej tego. PDA.
Integrating new PDA data.
Wyjazd, wyjazd. Okej. Cyk. Jeszcze chciałem pułapkę grawitacyjną, chociaż nie wiem w sumie do końca po co ona by mi była.
New blueprint acquired.
Ale zbieramy.
Passing 100 meters, 30 seconds.
O nie.
Efficiency decreased.
A nie, to jest bioreaktor! <gasps> Bioreaktor będzie bardzo potrzebny. Ale pewnie, no, palnik już mamy, także... Okej, cyk, pięknie. Będziemy mogli sobie dużo ogarnąć, jak wrócimy do domu. Okej, możecie nie. Dzięki. No ale dobra. Okej, zobaczę, co sobie możemy ogarnąć. Więc tak, wysokopojemnościowa butla. To będzie bardzo niegłupie. Super. Musicie sobie zawsze to tak wyciągnąć. I teraz dopiero będziecie mogli sobie zbudować tą butlę. Także to pomoże na pewno. Oddychara. To jest bardzo ważne. Zestaw elektryczny i co? Zestaw elektryczny pewnie... A, włóknista siatka. Jak najbardziej do zrobienia. Okej, no to na razie celujemy w oddycharkę może. I też pewnie narzędzie naprawcze. Siarka i guma.
Siarka i guma. No ale tylko to narzędzie naprawcze, dobra. I tę oddycharę już mam gotową. What the fuck? Okej. Więc Seaglide możemy sobie już zrobić. Cyk. Teraz sobie już odczepimy z tego. Git.
The Seaglide will increase your effective exploration range.
I teraz jeszcze tą oddycharę.
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod or habitat.
Mamy wszystko. I jest super. Oprócz tego, że jestem w cholerę spragniony. Niedobrze. Więc tak, pójdziemy poszukać części do cyklopa, żebyśmy tu mieli już jak najszybciej zrobione. Chociaż nie wiem, czy mnie radiation nie rozwali. Palnik. Ten pewnie reaktor? A, sterownia skanująca. To się nie przyda, ale... Dobra, już whatever.
Integrating new PDA data.
Co dalej, co dalej, co dalej? To nie mamy...
Caution. Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation. Continuing to monitor.
Okej, wiecie co? Może sobie później ogarniemy te części do cyklopa? Wiecie, jakoś tak nie śpieszy mi się. Jeszcze mi wybuchnie na pysk i będzie problem. Dobra. Palnik, diament, o cholera. Skąd się zbierał diament? Kurde, blacha. Wiem, na pewno znam... Jakby wiem, jak wygląda diament i jak znajdę, to będę wiedział, ale nie wiem, gdzie szukać do końca. Co może się okazać problemem. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj powinna być taka chmura, która oznakowuje kolejną wyspę. Okej, tutaj nie wejdziemy bez tego palnika. I tam pamiętam, że tam były diamenty i to się roiło od diamentu ta wyspa.
Który będzie naprawdę ogromnym problemem. Wiecie, ten biom nazywa się Mountains. Jeżeli ktokolwiek tutaj, co oglądał, grał w Subnautica, wie, że góry to nie jest nic dobrego.
Detecting massive energy signature in the region. Cannot identify.
I tutaj powinno być masa diamentów.
Remember that materials you gather are the property of the Alterra Corporation.
There we go. Okej. <laughs> Na szczęście udało się przejść bez żadnych intruzów, że tak to powiem. I za niedługo będzie wybuchać ten Aurora. Nie wiem, jak też chcę zabić wszystkie lewiatany. To będzie problem. <laughs> You know. No ale będzie co będzie. Kurde. Okej, czy jestem już coś w stanie zrobić, bo tak to będzie mi... O dobra, mam jeszcze jedno miejsce. Okej, reszta powinna pójść już gładko. Bateria. Siarka. Miałem siarkę. A, zużyłem tą siarkę, dobra. Cyk, palnik. Świetnie. Śmiga. Okej, czy coś jeszcze nam jest potrzebne? Składniki nieznane. <laughs> No to co? Nie możemy żadnej dodatkowej szafki sobie zbudować. Także musimy działać z tym, co mamy. A nie mamy nic. <laughs> Tak naprawdę. Wiecie co, to flary sobie wyrzucę, ale wyrzucę sobie tak, że będę mógł je kiedyś podnieść, jeżeli będę je potrzebować. Gdzie dobra, to jest. Czyli płyniemy jakoś tak tu mniej więcej. Chcę przetestować ten palnik. Ogromnym problemem jest się wydostać z takiej budowli. Co się z nim dzieje? Okej. Otworzyć drzwi. Fajne ładowarki baterii. Świetnie. To może w cyklopie nam się uda zbudować. A, tutaj się da normalnie wejść. Spoko. Działko grawitacyjne, czemu nie? Nic więcej. A, stanowisko modyfikacyjne, tak jest. Stanowisko modyfikacyjne jest genialne.
New blueprint acquired. New blueprint acquired.
Palnik.
New blueprint acquired.
Okej, no i mamy wszystko, co nam potrzebne. Wszystko, co mogliśmy wykaraskać stąd, mamy.
30 seconds.
Tak więc 30 sekund luz. Ale tutaj na pewno nie byłem. Także wypłyńmy na powierzchnię. Weźmy wdech. I wio. Co?
Nie pamiętam, że dało się naprawiać pod wodą, żeby gdzieś wejść. To jest dla mnie nowość. Fajnie, że odkrywam rzeczy po tym, jak nie pierwszy raz gram w tą grę. Coś mogłem przed chwilą zeskanować. Działko grawitacyjne już mam? Mam, fuck. Dobra, dwa tytany dostałem. Super, nie, ładowarkę baterii już mam. Stanowisko identyfikacyjne, tylko tak jest. To jest ogromna część.
New blueprint acquired.
Bardzo ważna. Czekaj, no przecież to jest ręka do prona. Okej, staram się nie zgubić. To nie jest takie łatwe.
Congratulations, survivor.
A.
You have exceeded your weekly exercise quotient by 500%.
Kurde, ale to jest trippy, nie?
Data indicates that swimming was your favorite activity.
Będąc tak
Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
Dzięki. Szczerze. Chyba zbuduję sobie drugą butlę z tlenem i spróbujemy pójść do Jelly Shroom Cave'a. Czyli to, co jest tu. Tak jest, to, co jest tu. Mhm, tak. Zwyczajne butle potrzebujemy tylko tlenu.
Warning. Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state. Quantum detonation will occur within 2 hours.
Okej. Good to know, okej. Co nie zmienia faktu, że potrzebujemy butli. Weźmy sobie po prostu taką drugą, jaką mamy. Szkło, tytan. Okej, wiecie co? Zrobimy tak. Szkło. No tak. Moment. Szkło. Tytan i co? A nie mamy 4 tytanu. Mamy jeden tytan. I ruda srebra, której też nie mamy. Well, that's a problem.
Więc ogólnie nagranie mi się spieprzyło, ale ominęło was tylko szukanie rzeczy na butle, także butle ogarnąłem legitnie, więcej was nie ominęło. Tyle. Dobra, czekamy. Dobra, zaczyna się.
Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Chyba się coś spieprzy, wiecie? Bo zapauzowałem. Dają! No, małe barabum, co nie? Pyk!
For your convenience, the radiation suit has been on new blueprint database.
Dzięki wielkie. Dobra. Tym akcentem sobie zakończymy ten odcinek. Widzimy się w następnym. Spróbujemy zeksplorować Aurorę i może zbudować cyklopa. Zobaczymy. Do zobaczenia. Więc tutaj już Brunek z edytowania i chciałem was przeprosić za dźwięk w tym filmie, że tak mało mnie było słychać. W następnym odcinku już to poprawię. Teraz za bardzo już nie miałem co z tym zrobić. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.